Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy na chwilkę. Drodzy bracia i siostry, kiedy słuchamy Ewangelii, czasem może się zrodzić podstawowe pytanie i także jeżeli się słucha i rozmawia o tej Ewangelii w gronie także ludzi trochę bardziej obeznanych z religią, no to powstaje krótkie pytanie. Przecież znamy Stary Testament, mamy tam na przykład obrzezanie, a nie obrzezujemy naszych małych dzieci. No to przestrzegamy tego prawa jako chrześcijanie, czy nie? No święty Paweł nawet mocno zachęcał do tego, żeby nie obrzezywać, nie zobowiązywać pogan do obrzezania. W związku z tym, no to przestrzegamy tego prawa, czy nie? I w tym, takim razie Pan Jezus zniósł to prawo w końcu Starego Testamentu, czy nie zniósł? Jak i wielu przepisów prawa ze Starego Testamentu nie przestrzegamy. Otóż, moi drodzy, myślę, że zawsze to najłatwiej odpowiedzieć na konkretnym przykładzie. Wtedy, kiedy faryzeusze i, i uczniowie także pytają się Pana Jezusa, czy można roz, rozwodzić się z, ze, z własną żoną. Wtedy Pan Jezus zadaje im pytanie, co wam Mojżesz przykazał, co, na, na co pozwolił. Mojżesz pozwolił dać list rozwodowy i wtedy odpowiedź, ta istotna odpowiedź Jezusa. Ze względu na zatwardziałość serc waszych tak wam pozwolił, ale nie było tak od początku. Od początku. I właśnie też Karol Wojtyła wskazuje na ten ów początek, na który powołuje się Pan Jezus.
Tak, bo zresztą święty Paweł mówi wyraźnie, prawo zostało dane jako przewodnik i to i święty Paweł mówi wyraźnie też, niedoskonały przewodnik. Doskonałe objawienie prawa jest dopiero przez Jezusa Chrystusa. A więc Pan Jezus powołuje się na ów początek, który jest w naszym sumieniu, to prawo początkowe, na, na to prawo, które nie zostało zbrudzone w ciągu wieków, prawo naszego sumienia, które nie zostało zbrudzone grzechem w, w ciągu wieków i, i zaciemnione. Tak, ono, to jest to prawo początkowe, które zawsze ono istniało, natomiast nie było przez długie wieki odczytywane właściwie ze względu na grzech ludzki. Pan Jezus przyniósł nam nowe prawo, prawo wolności. Jak wiemy, Pan Jezus nie zniósł przykazań, też utrzymał w obowiązku dziesięć przykazań Bożych, ale nie tylko to, wskazuje właśnie na to, co jest istotą prawa. Miłość Boga i bliźniego, które przykazanie jest najważniejsze. Miłość Boga i bliźniego. Jak i można powiedzieć wszystkie inne słowa, chociażby o miłości nieprzyjaciół, czy zasady błogosławieństwa, to wszystko stanowi, można powiedzieć, nowe prawo, które Jezus przynosi nam. Ktoś by mógł powiedzieć, no prawo tak, no ale gdzie jest jego kodyfikacja? To jest tylko niewielka część zdań w Nowym Testamencie, a żeby to było takie prawo, no to trzeba by to skodyfikować i rozpisać linijka po linijce, ileś tam ksiąg i tak dalej. E, otóż, moi drodzy, to prawo Nowego Testamentu jest tak przedstawione, jak ono powinno być przedstawione. I um, ktoś by zadał pytanie, czy nie da się skodyfikować tego prawa, tak linijka po linijce. To jest temat filozoficzny. E, moim zdaniem to możemy sobie kiedyś to na Klubie Inteligencji Katolickiej omówić. E, krótko ja odpowiem, moim zdaniem się nie da tak skodyfikować, skodyfikować w języku ludzkim i tak ma ono mieć taką postać ogólną. Ale moi drodzy, jeszcze zadajmy sobie pytanie takie, bo w pierwszym czytaniu słyszeliśmy do, wezwanie do wypełnienia prawa, wypełnienia prawa Bożego. Wtedy jeszcze było to niedoskonale objawione prawo. Dzisiaj mamy prawo doskonale objawione przez Jezusa Chrystusa.
Czy my chcemy naszym życiem przestrzegać tego prawa? Czy widzimy wartość przestrzegania tego prawa? Bo czasami jest tak, że my myślimy o męczennikach i o wartości męczeństwa w kontekście takim, jak na przykład była śmierć świętego Szczepana za wiarę, albo śmierć świętej Cecylii, czy Felicyty Perpetuy, Agnieszki. Bardzo doniosłe śmierci i bardzo doniosłe męczeństwo wprost za wiarę w Jezusa Chrystusa. I oczywiście taka forma męczeństwa jest wielce czcigodna. Ale moi drodzy, to nie są jedyni męczennicy. Tak samo i można zginąć za wiarę w Jezusa Chrystusa, albo można powiedzieć zginąć w cudzysłowie tylko za wartości. Przecież mieliśmy takich świętych, na przykład jak święty Jan Chryzostom. Żył w czasach już chrześcijańskich, w chrześcijańskim Bizancjum, a został wygnany przez cesarza po prostu za głoszenie prawdy, za głoszenie niewygodnej prawdy. Święty Antoni Padewski wstawiał się za niesprawiedliwie prześladowanymi biednymi. Święty Wojciech krytykował niewolnictwo, które się pojawiało niestety w krajach słowiańskich we wczesnym średniowieczu. Tak, i te osoby też były męczennikami, wyznawały, wyznawały Pana Jezusa. Może nie wprost, ale broniły wartości. Czy my też potrafimy bronić wartości w naszym życiu? Bo co prawda w Europie, przynajmniej na szczęście, przynajmniej w tej chwili nikt nam nie zakazuje wyznawać wiary, ale czasami dużo bardziej wymagające jest od nas wyznawanie konkretnych wartości i obrona konkretnych wartości. Czy my potrafimy obronić wartości w imię Jezusa Chrystusa?